Większość karpiarzy, szukając nowych wędzisk, koncentruje się na wędziskach tak zwanych budżetowych. Mówię o cenie oczywiście. W związku z inflacją to się zmienia, ale mniej więcej 400-450 zł. To jest ten poziom budżetowych wędzisk. I tutaj są dwie serie firmy Daiwa spełniające właśnie te warunki. Daiwa Black Widow XT. Nazwa Black Widow znana jest od wielu lat i bardzo popularna seria. Tutaj w nowej wersji. I druga seria Vertice to zupełnie nowe karpiówki. Czym się one charakteryzują, jak wyglądają, za chwilę obejrzymy. Black Widow, podstawowa seria o tej nazwie oczywiście w dalszym ciągu jest oferowana, ale tutaj mam zupełnie nową Black Widow XT, skrót od Extreme. Oczywiście nazwa sama do siebie mówi. Kilka wędzisk w tej serii, począwszy od wędzisk krótkich, 3-metrowych do stockingu, aż po wędziska o długości 12 i 13 stóp i wędzisko do rakiety, czyli spod. Tutaj właśnie mam dwa takie, myślę, że podstawowe modele, czyli od długości 3,60 i krzywej 3 funty. Model bardzo uniwersalny do łowienia w każdych właściwie warunkach. No i drugi o tej samej długości, ale o krzywej ugięcia 4,5 lipsa. To oczywiście jest spod, który znakomicie sprawdzi się do rzucania rakietą, ale również jeżeli mamy taką konieczność rzutu na bardzo duże odległości dużym ciężarkiem, naprawdę dużym ciężarkiem, to wędzisko również może się nadawać po prostu do łowienia. Oczywiście zgodnie z modą wszystkie te wędziska są w matowym, czarnym kolorze. Rękojeść antypoślizgowa to akurat moim zdaniem najlepszy z możliwych wyborów. No i przelotki. Przelotki w tym wędzisku 3-funtowym, pierwsza o średnicy 40 mm, w spodzie 50, co jest raczej oczywiste. Przelotki z tlenków tytanu. Wędziska, które proponowane są przede wszystkim jako podstawowe dla tych, którzy zaczynają łowić karpie, ze względu na pewno porównanie jakości i ceny. Stąd zresztą popularność całej serii. Na pewno wędzisko krzywej ugięcia 3 funtów nie jest kijem rzutowym. Ale to już widać po tym, jak się weźmie go do ręki. Wystarczy Lekko nim poruszyć. Widać, że to jest wędzisko o akcji parabolicznej, które doskonale sprawdza się podczas holu karpia i na pewno olbrzymią przyjemność daje. Natomiast spod, cóż o nim mówić, 4,5 funta, na pewno załadowana rakieta zanętowa pofrunie dzięki temu kijowi na odpowiednią odległość. Vertice to jest seria o jedno piętro wyżej niż Black Widow. Tu mam dwa wędziska o tej samej długości, 3,60 i dwóch różnych krzywych ugięcia. 3,5 funta i 4,5 funta i proszę zobaczyć, one praktycznie niczym się nie różnią. Bardzo smukłe blanki, takie same czarne wykończenie matowe. Natomiast oba przeznaczone są do zupełnie innych zadań. Ogólnie seria Vertice rozpoczyna się od 3-metrowego wędziska typu Stalker. No i później modele 12 i 13 stóp. Wszystkie są wyposażone w 50-milimetrową przelotkę startową, więc to już predysponuje te wędziska do dalekich rzutów i rzeczywiście dlatego, że akcja tego wędziska jest jak najbardziej szczytowa, więc to są wędziska po prostu rzutowe. Ponieważ jest to wędzisko predysponowane do dalekich rzutów, więc odpowiedni rodzaj blanku został tutaj użyty, to jest HMC+, bardzo wytrzymały, sprężysty blank z włókna węglowego. Przelotki, w jakie te wędziska zostały wyposażone, to są titanium oxide, bardzo mocne i mocno osadzone na blanku, jako że one są dwustopkowe aż do samego końca. Plus jeszcze przelotka szczytowa o średnicy 16 mm, więc wszystko jest predysponowane właśnie do dalekich rzutów. To pozostaje tylko sprawdzenie, jak ugina się blank wędziska Black Widow XT oraz jak rzuca się kijem Vertice o krzywej ugięcia 3,5 funta. To jest Black Widow XT. Zobaczmy. Tak, to jest klasyczna, książkowa wręcz akcja paraboliczna, kiedy blank na całej długości idealnie się wygina, pozostawiając jednak jeszcze spory zapas w dolniku. Tak, rzeczywiście jest to kij w 100% rzutowy. Oczywiście nie jest to najwyższa klasa, która pozwoli nam rzucać ponad 150 metrów, ale myślę, że nawet ktoś, kto nie jest wprawiony, te 100-120 metrów tym wędziskiem bez problemu powinien zarzucić.